Świat bajek jest pełen czarów, ale żadne czary nie są w stanie przeszkodzić prawdziwej miłości.
Fu! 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 Ile ja się żab nacałowałem? Fu! Fu!
Rycerzu kochany, pocałuj żabkę.
Odejdź z tym zwierzęciem!
Ale to moja córka, odczaruj.
Fu! Nie mogę.
Ja cię proszę, ja cię przekupiam. Pół królestwa za całuska.
Niedobrze mi.
Błagam.
No. Ojej, jaka ładna królewna. Dwie ręce ma, dwie nogi, jak tatuś. Królewno, zostań moją żoną, co?
Córko, zostań jego żoną, co?
To niemożliwe. Ja kocham innego. Zygmunt, idziemy.
Hmm.